Koncert Zosi. W wersji polskiej udział biorą Beata Jankowska, Monika Wierzbicka, Włodzimierz Press. Realizacja Stanisław Pieniak, Stanisława Dziedziczak, Janusz Tylman, Robert Mościcki, Marcin Kijo, Jerzy Rogowiec, Elżbieta Joel, Andrzej Brzeski, Eugeniusz Majchrzak, Dorota Sztandera, Ala Siejko.
Dziś są urodziny małej Zosi. Dziewczynka po raz pierwszy w życiu wybrała się z mamą na koncert. Dostała jeszcze tort i inne prezenty, murzynka Toma i piękny balonik.
Mamusiu, czemu Murzynek Tom jest taki smutny? A, przecież mi opowiadałaś. Murzyni mieszkają daleko w Afryce. Może on tęskni za domem. Prawda, mamusiu?
Tak, córeczko. Spróbuj go teraz rozweselić.
Ale jak go rozweselić, mamo? A, już wiem! Mam świetny pomysł! Wstawać! Wstawać! Zrobimy wspaniały koncert dla Toma! On jest taki smutny, trzeba go pocieszyć.
Niestety, dziś nie będzie żadnego koncertu.
Mamusiu!
Już późno. I ty, i Tom musicie iść spać.
Niestety, dziś nie będzie żadnego koncertu. Ha! Co za pomysł! Widzicie, już piętnaście po dziewiątej. Jaka późna pora! Dokąd idziesz? Stój! Przecież się potłuczesz.
Już mogę, mamusiu?
Możesz, córeczko, możesz.
Teraz wystąpi Olek e, w towarzystwie babuleniek. Proszę o oklaski. A teraz znakomita akrobatka, małpka Fik Fik. Proszę bardzo. Uwaga! Uwaga! Przed nami nie żadna łamaga, tylko bardzo mili wykonawcy. Zobaczymy, co chcą nam pokazać. Ha! Już wiem, że mi się spodoba.
A oto tańczący miś! Aż z Afryki zjawił się murzynek biedny Tom i ocierając smutku łzę piosenkę nucił swą. Lecz odkąd razem z nami jest od jutra, mówię wam, wesołą nam zaśpiewa pieśń i już nie będzie sam. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mamusiu, mamusiu, są wszystkie słonie, żaden się nie stłukł. I Tom też się zmienił. Patrz, jaki wesoły! Prawda, mamusiu?
Tak, córeczko.
Opracowanie wersji polskiej Telewizyjne Studia Dźwięku w Warszawie.